Z Ewangelii według świętego Łukasza. Panie, tu jest Twoja mina, którą trzymałem zawiniętą w chustce. Skarb zawinięty w chusteczkę musi przywoływać obraz zupełnie inny. Ciało Jezusa zawinięte w całun. O ile jednak skarb zawinięty w chusteczce nie przynosi żadnego zysku, o tyle Jezus pozostawia całun w grobie i wyrusza do otchłani, by przynieść owoc zbawienia tym, którzy na Niego czekają. Widzimy więc, że Jezus jest ziarnem, które owocuje, wydaje plon. I Jezus dlatego właśnie ma prawo rozdawać skarby tym, którzy posiadają skarby, bo sam jest skarbem, który się pomnożył, życiem, które przyniosło życie, drogą, która stała się otwarta dla każdego z nas.